To jest bardzo dobre pytanie, czy suricę trzymając w lodówce zabezpieczać korkiem, czy też nie. Ona nie będzie miała bąbelków, tak jak szampan na przykład z czarnego bzu, więc nie trzeba jej zostawiać oddychania. Można ją po prostu zamknąć, zakorkować, czy to w butelkach zakręcić zakrętkę, czy to w jakiś inny sposób, czy w słoiku. I ona taka będzie do picia w lodówce, myślę, do 4 dni maksymalnie. Bo ona nie jest niczym konserwowana, więc musicie ją po prostu spożyć jak najszybciej. W moim przypadku ja cały rok robię te napoje z przeróżnych roślin, z liści, z kwiatów, z owoców. Mieszam to wszystko w dowolny sposób absolutnie. Ważne, żeby oczywiście to były rośliny jadalne, takie, żeby Wam to smakowało, więc nie wahajcie się, teraz jest dobry sezon na to, żeby te kwiaty, liście, owoce pozbierać cały sezon. Aż do października mamy czas na to, żeby robić sobie suricę. To są naprawdę pyszne, probiotyczne napoje, więc w lodówce jak trzymacie już po zakończonym procesie fermentacji, to nie musicie, zakryjcie je, zakręćcie. Natomiast sam proces powstawania suricy, czyli tego właśnie napoju z liści, z kwiatów, z owoców, znajdziecie na moim kanale pod nazwą Surica właśnie. Także polecam bardzo, żebyście robili, bo to jest po prostu przepyszne. Żadne napoje ze sklepu nie mają szans po prostu z suricą.